Drodzy bracia i siostry, dzisiejszą Ewangelię stanowi fragment mowy eucharystycznej Pana Jezusa. I w szóstym rozdziale właśnie Ewangelii Jana Pan Jezus na kilka sposobów, z niezwykłą dobitnością stwierdza tę prawdę, że Jego ciało jest prawdziwym pokarmem, a krew prawdziwym napojem. I gdyby ktoś twierdził i mówił, że mszę świętą wymyślił Kościół, że mszę świętą wymyślili księża, żeby ludzi do kościoła może przyciągnąć, o, żeby może składki zbierać, że to zostało obmyślone przez jakiegoś człowieka, to moi drodzy, jest to oczywiste kłamstwo, bo msza święta jest z ustanowienia Chrystusa Pana. I żaden człowiek, żaden śmiertelnik by nie wpadł na coś takiego, nie wpadłby na taki cud. I właśnie dzisiejszy fragment Pisma, nie tylko on, ale ta mowa jakoś przede wszystkim pokazuje właśnie zamysł Chrystusowy. I on dobitnie na kilka razy, chociaż ludzie go chcieli opuścić, wyjaśniał tłumom, że da nam swoje ciało na pokarm do jedzenia, że Jego ciało jest prawdziwym, rzeczywistym pokarmem, a krew napojem. I potem te słowa przypieczętował podczas ostatniej wieczerzy, gdzie już na wieki w Kościele Świętym dał nam swoje ciało, kiedy powiedział, to jest ciało moje, ustanowił Najświętszą Eucharystię. A kiedy powiedział do apostołów, to czyńcie na moją pamiątkę, ustanowił sakrament święceń kapłańskich, aby cielesna Jego obecność trwała aż do skończenia świata. Dlatego powiedział, jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Nie jest z nami tylko gdzieś w naszych myślach albo w lekturze Pisma, w jakichś duchowych poszukiwaniach, ale jest jak najbardziej cieleśnie obecny pod postaciami eucharystycznymi. Jest to fundament Kościoła. Możemy powiedzieć, że bez tej tajemnicy Kościół byłby głupstwem. Bez tajemnicy cielesnej obecności Boga. Ta wielka tajemnica zawsze wywołuje sprzeciw sił zła. Oczywiście dobrze wiemy, że diabeł będzie o to zazdrosny, że Pan Jezus przychodzi do ludzi. Aniołom takie zaszczyty nie zostały dane jak ludziom.
On nie ma ciała i jest zazdrosny o miłość Bożą, która przyjmuje ciało dla ludzi. Nienawidzi ludzi i nienawidzi mszy świętej, bo Pan Jezus przyjmuje ciało, a On nie ma ciała, bo aniołowie nie mają ciała i jest wielce zazdrosny o tę tajemnicę i nienawidzi tajemnicy mszy świętej. I wiele jest, jeżeli chodzi o mszę świętą, nienawiści sił diabelskich, ale też i niezrozumienia, szczególnie jeżeli chodzi o ludzi. I widzimy to w dzisiejszej Ewangelii, kiedy uczniowie, wielu spośród uczniów, słysząc te dobitne powtórzenia Pana Jezusa, żeby nie wyleciało nikomu z głowy, że ja jestem prawdziwie obecny, wielu gorszy się i mówi, trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Moi drodzy, nawet Pan Jezus, widząc postawę uczniów, apostołów umiłowanych, mówi, czy i wy chcecie odejść? Czyli nawet w apostołach wtedy powstała myśl, to tak zawrotna nauka, jakże my możemy mieć Jego ciało do jedzenia? Nie pojmujemy tego. Niektórzy może myśleli, że Pan Jezus oszalał. Też to przypisywano Panu Jezusowi, że oszalał. Ale jeżeli oszalał, jest to, moi drodzy, szaleństwo miłości i Najświętszy Sakrament jest cudownym wynalazkiem Bożej miłości, żeby zarazem umierać dla ludzi i zarazem być obecnym pośród nich na wieki. I właśnie dzisiejsza Ewangelia jest, jest fundamentem orzeczeń dogmatycznych Kościoła co do mszy świętej. I tak na przykład możemy przeczytać, że w Soborze Trydenckim najpierw Święty Sobór naucza oraz otwarcie i jasno wyznaje, że w boskim sakramencie świętej Eucharystii po konsekracji chleba i wina Pan nasz Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, znajduje się prawdziwie, rzeczywiście i substancjalnie pod postaciami owych widzialnych rzeczy. Tak bowiem jasno wyznawali wszyscy nasi ojcowie, jacy tylko należeli do prawdziwego Kościoła Chrystusowego, którzy o tym Najświętszym Sakramencie nauczali. Tak, wszyscy ojcowie nauczali o tym Najświętszym Sakramencie i potem się poznaje naukę świętych i naukę Kościoła, że ciągle ogniskuje się wokół tej niezrównanej tajemnicy Bożej miłości. Ten kult Najświętszego Sakramentu jest oto, otoczony, jest Uhonorowany takimi niezliczonymi obietnicami, pozwólcie, że z tradycji Kościoła przywołam tylko jedną. Maria z Agredy w Mistycznym Mieście Bożym pisze tak. Usłyszała od Pana Jezusa takie słowa. Ci, którzy czczą Boga w Najświętszym Sakramencie, będą jaśnieli w niebie jak słońce między gwiazdami, albowiem spływać będzie na nich blask chwały z przemienionego człowieczeństwa mego boskiego Syna. Ich przemienione ciała będą miały na piersiach cudownie piękne odznaki, na świadectwo, że byli godnymi cyboriami Najświętszego Sakramentu. Wielka będzie radość tych, którzy przyjmowali Najświętszy Sakrament z należytym nabożeństwem, a ich niebiańska chwała dorówna chwale niejednego męczennika. Piękne słowa i obietnice, a je są to, to jest tylko jedna z, niez, z niezliczonych, z dziesiątek różnych obietnic, które czy to w objawieniach prywatnych, czy poprzez formuły różnych świętych zostały wyrażone, ażeby nas w tym nabożeństwie utwierdzić. Moi drodzy, mówimy Najświętszy Sakrament, bo wszystkie są święte, ale w innych sakramentach po prostu jest łaska Boża. A w Najświętszym Sakramencie jest nie tylko łaska, ale sam dawca łaski, autor łaski. Jest nie tylko jakiś prezent, ale też ten dawca prezentów Bożych. Dlatego mówimy Najświętszy Sakrament, bo to jest sam Chrystus Pan. Pozwólcie, że jeszcze przywołam słowa Tolkiena, autora Władcy Pierścieni. Może on nie jest znany z takich rzeczy, ale miał liczną rodzinę. Jeden z jego synów zdecydował się pójść drogą kapłaństwa i był wielkim czcicielem Najświętszego Sakramentu w stanie świeckim, w stanie małżeńskim. I tak o nim czytamy. Szczególną miłością oksfordzki profesor darzył Najświętszy Sakrament. Na jego adoracji spędzał całe godziny, a miłość do tego nabożeństwa pragnął przekazać także swoim dzieciom. I tutaj są słowa profesora. Z mroku mojego życia, tak bardzo zawiłego, stawiam przed Tobą jedną wielką rzecz, którą trzeba kochać na ziemi, Najświętszy Sakrament. Tam znajdziesz romantyzm, chwałę, honor, wierność, prawdziwą ścieżkę wszystkich swoich miłości na świecie. I coś więcej, śmierć. Dzięki boskiemu paradoksowi tę, która kończy życie i żąda oddania wszystkiego.
I jeszcze dodaje Tolkien, naszą miłość może ochłodzić, a wolę nadszarpnąć widok wad, szaleństwa, a nawet grzechów Kościoła i jego duchownych. Ale nie sądzę, aby ktoś, kto raz zyskał wiarę, porzucał ją z tych powodów. Jedyny lek, jedynym lekiem na słabnącą wiarę jest komunia. Zatem są ludzie, którzy może gorszą się i porzucają wiarę z powodu grzechów, ale raczej nie z tych powodów się porzuca wiarę. Tak jak niektórzy odeszli od Pana Jezusa nie z tego powodu, ale właśnie tutaj ta, ta nasza relacja z Najświętszym Sakramentem, tutaj to jest ta kwestia rozstrzygająca i, i, i słusznie zauważa ów człowiek, że jedyny lek na słabnącą wiarę to Komunia Święta. Z jednej strony wymaga wiary, ale z drugiej pomnaża naszą wiarę. Zatem, moi drodzy, chciejmy uczcić serdecznie tę boską tajemnicę, tak jak nas do tego wzywa dzisiejsza Ewangelia. Każdy jakoś na swoim stanowisku nieco inaczej, bo każdy ma inne miłości, ale ile zdołamy, to sławmy Go śmiało. I kogoś może na emeryturze stać na jakąś dłuższą adorację, a kogoś może stać, żeby przejazdem z pracy na pięć minutek wstąpić do pustego kościoła, żeby pozdrowić więźnia miłości. Ktoś może właśnie powinien na przykład może niedzielę utrwalić, bo gdzieś mu się tak to zagubiło i, i, i gdzieś tak w kratkę chodzi. Albo może przywołać kogoś w rodzinie do porządku w tej kwestii, żeby nie opuszczał Pana Jezusa na mszy świętej. Może właśnie adoracja też, na przykład przyjście chwilę wcześniej do kościółka, żeby się zmodlić w sobie i wyciszyć. To może być takie, taka też odpowiedź na, na, to, na, to, na tą potrzebę nabożeństwa do Najświętszego Sakramentu. Moi drodzy, wszystkiego się nauczymy, wszystkiego się dowiemy i wszystko, co jest nam potrzebne do zbawienia, otrzymamy poprzez Najświętszy Sakrament. Nie dzieją się te rzeczy spektakularnie, ale rzeczywiście wszystko, co jest potrzebne do zbawienia, płynie z tej tajemnicy. Zatem niech ten dzień będzie okazją do takiego globalnego przemyślenia naszego stosunku do Najświętszego Sakramentu. Czasami się tak mówi, msza święta, Najświętszy Sakrament i tak to się rozważa, jakbyśmy mieli do czynienia z czymś.
Ale właściwie, kiedy słyszy się Najświętszy Sakrament, to od razu jakby powinna być taka wajcha w głowie: Pan Jezus. Msza Święta, Pan Jezus. I, idę na mszę świętą, idę do Pana Jezusa. Idę na adorację, idę do Pana Jezusa. Jakby od razu powinno być w pierwszym ruchu to takie przywołanie, że to nie jest obrzęd, to nie jest rytuał, nie tylko to, ale że to jest osoba. I to osoba stęskniona, czekająca, pełna łask, pełna miłości, pełna wszelkiego dobra zbawczego dla nas. Niech zatem takie nastawienie towarzyszy naszym modlitwom. Amen.